Yo, siemano, witajcie, z tej strony Barto i dzisiaj wam pokażę e, kilka najlepszych moich kart z Brawl Stars, jakie mam. E, to znaczy moim względem. Pierwsze Mortis, e, drugie Poco, trzeci Colt i czwarty jaki skin do Colta. Y, pi- y, ten, tutaj kolejny Colt i Leon. I teraz sprawdzimy, z która, która z tych kart jest najlepsza. Dobra, to może najpierw Mortisa sprawdźmy. E, Mortis ma pięćset pięćdziesiąt ataków. I jeszcze, czekajcie chwilę. Yy, no to może zaraz to zrobię. I jeszcze, a Poco ma hmm, pięć, nie wiem, czy to będzie widać, jak to widać, to muszę odwrotnie niż ja, nie wiem. Czekajcie, bo no u was, w waszą stronę to widać inaczej, ale ja widzę, że ma pięćset trzydzieści siedem, a wy widzicie chyba, że ma siedemset trzydzieści pięć, bo tak widzę, że odbija się na ekranie. To teraz e, może Colt. Okej, Colt ma, muszę sprawdzić, sześćset trzydzieści osiem, a u was osiemset trzydzieści sześć, ale ma tak naprawdę sześć, sześćset trzydzieści osiem. No dobra. Hmm. Okej, no to... E, a teraz Colt ma, no to Colt jest. A tutaj kolejny Colt, osiemset czterdzieści jeden e, ataków, tak widzę. Czy wy, o, wiem, że wy widzicie to e, jakby inaczej, ale no... Hmm. No ale się niestety odbijał. To inaczej w kamerce, no dobra. E, A Leona sprawdźmy. pięćset dziewięć, pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, to sprawdźmy. Jest lepszy od Mortisa. What? Karta Leona jest e, słabsza od karty Colta.
Jak przecież Colt to jest zwykła... Aha, to są karty, no tak. A skin Colta już sprawdzaliśmy? sześćset. Chyba skina Colta nie sprawdzaliśmy, nie? No. sześćset trzydzieści dwa. E, dobra. No to teraz po... Poko sprawdzaliśmy. To czekać, bo coś mi tu nie pasuje. Dobra, Mortisa na początku. Później chyba Poco. Hmm. E, potem Colta. Później chyba kolejnego Colta. Potem Leona. Teraz skin Colta. sześćset trzydzieści dwa ataków. No. A teraz, a teraz liczymy na życie od nowa. Mortis ma siedem, what? siedem tysięcy osiemset czterdzieści ataków. E, Leo, to znaczy jakich ataków? E, żyć, ma tyle żyć. E, Leon ma pięćset osiemdziesiąt osiem, nie, teraz jak to jest? Aha, pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt, no to Mortis ma więcej żyć od Leona? Czy nie, bo nie mam jednego i drugiego, <laughs> więc nie wiem jak jest. Ale... E, dobra, a Colt siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt. O. Drugi Colt sześćset dwadzieścia trzy, nie, sześć tysięcy dwieście czterdzieści. O. A jeszcze, hmm. Okej. Leon był. O, tego jeszcze nie było. Colt ma pięćset osiem, osiem, nie, pięć tysięcy. Czy ten był? Nie wiem, ja już nie pamiętam. Ale ten ma na pewno pięćset osiem, nie, pięć tysięcy osiemset czterdzieści żyć. A teraz chcę wam pokazać, jak znajdę, chociaż nie wiem, czy teraz znajdę tak szybko, moją tak naprawdę najlepszą, najlepszą ze wszystkich kart z Brawl Stars kartę.
Okej. Już ją mam. To jest, to jest skin do Karla. I sprawdźmy, ile on ma ataków. Ma sześćset, e, nie, nie, sześćset osiemdziesiąt jeden atak. A żyć ma pięć tysięcy trzysta czterdzieści. W miarę, w miarę dużo. Muszę wam powiedzieć, że jak na Karla to w miarę dużo, chociaż Poco to ma więcej, a też jest takie słowo. No dobra, Leona już sprawdzaliście. Co znaczy sprawdzaliśmy? No, dobra. Już Leon jest spraw... Już nie pamiętam kto wszystko. Dobra. Na pewno już jest e, sprawdzony Colt. E, drugi Colt, chociaż, a chyba tego, tego sprawdzaliśmy. Chyba tego jeszcze nie sprawdzaliśmy. siedemset trzydzieści osiem. E, napiszcie w komentarzach, e, jakby, czy na pewno, e, czy na pewno on ma, czy tego, co znaczy sprawdzaliśmy Colta, bo Karla na pewno, przecież przed chwilą Poco chyba nie sprawdzaliśmy, nie? To sprawdzę. sześćset czterdzieści, nie, sześć, sześć, czy czterysta trzydzieści? Chyba Poco sprawdzaliśmy coś. E, nie wiem. E, Okej, ale nie wiem, czy przecież Poco to nie legenda. Tak samo jak Carl. I a Colt nie jest epicki. <laughs> Więc coś te karty trochę namieszały inaczej, bo... Co? Leon mityczny? E, on jest przecież legendą. Napiszcie w komentarzach, czy się mylę, czy to producenci się pomylili tych kart. Okay. Epicki? No tego nie wiem, kto jest. No Mortis na pewno. Czy... Dobra, Mortis ma siedemset osiemdziesiąt. Nie, siedem tysięcy osiemset czterdzieści żyć. No to chyba już byli wszyscy. Dobra. Colt chyba był. Patrzę. O, czekajcie. E, o, patrzę, ile on ma żyć. Znaczy... E, nie, tak, nie, musicie odwrotnie oczywiście. E, dobra. Leon ma tak. Wszystko odwrotnie musicie patrzeć, bo wiecie, bo odbiciu w kamerze to jest na odwrót. Bo... No dobra. Mortis ma tyle.
Poko ma tyle. Karl ma tyle. I Colt ma tyle. I Colt drugi ma tyle. Dobra. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie jeszcze taki odcinek, że, że wam pokazuję e, wszystkie moje karty z Brawl Stars. E, no i się trzymajcie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się film podobał. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!